Hej, misie słoneczne, tu Wiki z misiami. W dzisiejszym odcinku gramy Draw Me, to czyli namaluj mnie, ale zanim przypominam wam, że na 1000 subskrybentów będzie piosenka i rzeczy dla was, więc subskrybujemy. I wydaje mi się, że bardzo będzie wam się podobał ten filmik, ale najpierw muszę zrobić się rzecz. Ale najpierw poskaczę z nimi. Hop, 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 hop. Dobra, ładujemy. Kogo mamy pierwszego do namalowania? Mamy Geargowitonwę 2. Dobra, spróbujmy. Najpierw i daj ignore. Dobra. Nie wyszło mi. Dobra. Dobra, malujemy. Najpierw od głowy chyba zacznę. No, głowa będzie najlepiej. Tak mi się wydaje. Dobra, nawet jest tak naprawdę ładna. Nawet ładna jest tak naprawdę. Dobra. Dobra, to maluję już głowę. Teraz sobie odrys włosów. Jakim kolorem? Zrobię czerwonym. Dobra, zacznę od grzywki, tak trochę, od kawałek grzywki. Na koniec zrobię kucyk. Tak mi się wydaje. No chyba kucyk zrobię na koniec włosów. Dobra. I teraz maluję kucyki małe. Dobra, i wypełniam. Jakim kolorem? Czerwonym. Dobra. I robię powiększam pędzel i zaraz to będę kolorować. Okej, muszę to najbardziej <laughs> powiększyć, nie śmiej się, dobra. I już maluję. Co tak, <laughs> co to za tak mało? Dziwnie się rysuje tak naprawdę. Trochę wyjeżdżam. No dobra. Malu, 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 malu. Dobra, i teraz kucyk malujemy. Teraz zabiorę żółty albo pomarańczowy i go minimalnie zrobię, żeby minimalnie go nie było widać. I to ładnie będzie wyglądało na włosów. Nie tak, tylko inaczej. Już wam pokazuję, jak chciałam. O tak. Czy widzicie? Mało to widać, ale dla mnie to jest coś ładnego. Tak mi się wydaje, tak naprawdę. Żeby wygrałam, oczywiście. Ja dzisiaj chcę zająć pierwsze miejsce i mam zrobić to, póki nie będzie mnie do malowania. A mi się wydaje, że bardzo, bardzo długo mnie nie będzie do malowania, więc zobaczymy. Teraz sobie mam odrys włosów z tej różowym bardzo ciemnym. Dobra, teraz oczy i usta.
Zacznijmy od może oczu. Dobra, oczy najpierw robimy. Zobaczcie, mi nie wychodzą dziś. No dobra, muszę zrobić ładne. No dobra, mamy jedno kółeczko. Czarne kółeczko mamy jedno i teraz drugie kółeczko mamy. Teraz uśmiech jej teraz. Uśmiech! Wszyscy muszą mieć uśmiech. Teraz zrobię nos. Minimalnie zrobię jej nos. No dobra, już zrobiony minimalnie nos, jak mówiłam, więc teraz zrobię jej koszulkę. Okej. I malujemy, malu, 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 malu. Dobra. Teraz logo Robloxa. Dlaczego białe, a nie czarne? A czego? A, jednak jest białe. No dobra, malujemy, malujemy. Dobra, chyba teraz zrobię ręce, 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 ręce. Dobra, maluję ręce. Dobra, ładnie mi idzie. Nie wiem, czy za ładnie, żeby wygrać, ale tak jak na pierwszy raz, to nawet ładnie. Teraz dookoła sobie obrys. No dobra, to wygląda super. Teraz zrobię minimalnie cieniowania u koszulki. Teraz zrobię mam kropeczkę na tym białym, znaczy przecię... Przepraszam, że nie umiem mówić. No dobra. Dobra, zostało tylko 30 sekund, więc muszę się śpieszyć, ale nie wiem, co jeszcze dodać. Coś mi tutaj brakuje. Może oczy nie mam, oczy, włosy, włosy nie mam. Coś takie cieniowanie nie mam. Nie wiem, co zrobić. Chyba już idziemy do oceniania. Dobra, to chodźmy oceniać. 5, 3, 2, 1 i 0. Dobra, zaraz zobaczymy wszystkich prace. Zacznijmy od pierwszej. Nawet jest słodka, jest ładna. Daję 2 gwiazdki. Znaczy, to jeszcze musi trochę popracować, ale ładnie nawet. Dobra. Co to ma być? Po prostu ona nie ma żadnych włosów. Dobra, idziemy do następnego. Uuu, jaka ładna. Dam jej 3 gwiazdki. Dobra, naprawdę wygląda ładnie. Dobra, następna.
O, ładna też. Też trzy gwiazdki. Dobra. Chyba następna też dostanie trzy gwiazdki, tak myślę. A, źle myślałam. Co to jest to w ogóle? To są łapki psa? Te ślady? Dobra. O, to mój. Chyba będę na ostatnim miejscu. Jak będę na ostatnim miejscu, to po prostu nie wiem, co mówić. Dobra. O, nawet ładna. Tak samo nawet jak ja robię. Daję dwie gwiazdki. Dobra. Następna. A, już nie ma następnych. Dobra, to zobaczymy, kto będzie na pierwszych miejscach. O, jestem na trzecim miejscu. Nie wiedziałam. No dobra. No to miałam 15 gwiazdek. Dobra, to jeszcze raz gramy. Ale teraz jest przerwa, więc możemy popatrzeć na wszystkie rysunki. To ja zrobiłam nie najgorszy, nie najlepszy. Nie powinna być na trzecim miejscu, ale jak oni tak zdecydowali, to nawet fajnie. Dobra, bym chciała coś naprawdę kupić, ale mam za mało pieniędzy. Chyba. Czy mogę coś kupić, czy nie? Work in progress, to czyli budujemy jeszcze i na spokojnie. To bym nawet nie mogę nic kupić. Mam za mało pieniędzy. Po prostu, okej. Dobra, malujemy kogo? Uuu, jakiś chłopak. O nie, chyba nie będę umiała zrobić jego fryzury. Ale zacznijmy od, jak zwykle, od twarzy. No dobra. Nie umiem znaleźć ładnego koloru. Nie, to jest ciemny. A ten nie. Jaki możemy? O, ten czy będzie pasował? No dobra, ten zostaniemy. Mogło być gorzej. No dobra. Tak, twarz prawie namalowana, tylko za bardzo nie umiem malować jego twarzy. Dobra. Mamy jego twarz. W sumie tylko ciało jakby twarzy. I co oczów, ust nie mamy. Dobra. Zacznę od włosów. No dobra. Nie wiem, czy mi się uda. On ma coś takiego włosy? Chyba, nie pamiętam. Chyba coś takiego miał. No dobra. Chyba ładnie mi idzie. Dobra, malujemy, wypełniamy. I już mamy. Dobra, teraz brwi jego robimy. Okej. Teraz uśmiech jego, to wygląda, jakby był szczęśliwy, ale oczy trzeba zrobić. Jeszcze zacznę od oczów, od zielonego dam takie kółko zielone. A potem to przykryję czarnym, a potem dam biały na samą górę. Coś takiego bym mogła zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Nawet ładnie wygląda, jak na mnie. Dobra, mamy jeszcze 3 minuty, a to jest dużo czasu. Teraz zaczniemy od koszulki czarnej chyba. Nie. No, koszulkę teraz zrobić nie. Dobra, koszulkę robię. Znaczy jednak cieniuję. Mateczko, dobra, nie umiem tylko dobra, koszulkę, nie umiem tego słowa powiedzieć. Dobra, koszulkę robimy. Chyba mi ładnie idzie. Jeszcze raz robię tego słowa, którego nie umiem powiedzieć. Więc chyba ładnie mi idzie. Nie chcę tego. Dobra. Chyba teraz robię mu... O, mateczko, co ja zrobiłam? O, mateczko, co ja robię? Dobra. Dobra. Zrobię mu teraz może... Policzki, nie wiem. Zastanawiam się, nie. Zrobię tło teraz. Tło teraz zrobię. Dobra. Niebieskie, bo nie wiem, jaki inny kolor mu będzie pasować. Teraz niszczymy ten biało-niebieskie tło, na jego jest. Dobra, nawet ładnie mi idzie. Powiększyłam sobie ekran, żeby bardziej było widać. Dobra, teraz zmniejszyłam. Dobra, teraz zrobię mu policzki. No co, ja lubię sobie robić policzki im. Wygląda słodko, <laughs> tak naprawdę. Tak słodko wygląda. A jak się nie możecie doczekać świąt, albo chcecie jakieś gry świąteczne, żeby nagrałam, to zostawcie lajka do góry i subskrybujcie i potem napiszcie w komentarzu, jaką grę mam następnym zagrać. Dobra, chyba już powoli kończę. Chyba już skończyłam, tylko sobie jeszcze minimalne poprawki, albo nie poprawki. Dobra. Chyba się będziemy widzieć, kiedy będę liczyła od 5. Dobra. Dobra, to ja teraz sobie poprawki małe i się widzimy, kiedy będę liczyła. Okej, jeszcze nie liczę, ale chcę wam przypomnieć na 1000 subskrybentów, co będzie. Będzie piosenki i rzeczy dla was.
Dlaczego wróciłam tam, gdzie była pierwsza runda? Może coś źle zrobiłam? Sama nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. A teraz oceniamy go. Dobra, nie wiem, co to było. Chyba coś stało. On nawet nic nie sam namalował. Sorry, ale ja na gwiazdkę, bo ci nie namalowałeś. Uuu, nawet ładne. Dwie gwiazdki, ale trzy jednak ci daję mu. Pomysłowe. Okej, widzę, co on robi. Ciężkie były te oczy, więc daję mu dwie gwiazdki tak samo. Uuu, jaki uśmiech. Też dwie gwiazdki. Bo mogłeś zrobić mu chociaż włosy i ten kolor skóry nie jest za ładny. Dobra. Uuu. Całe ciało podoba mi się. A nie idealne, więc trzy gwiazdki. O nie, ja chyba zostanę dwie gwiazdki, albo nawet zero. Dobra. Wygląda gorzej niż myślałam. Okej. Przepraszam, ale następny zero gwiazdek, bo nic nie namalowałeś. Proszę was, spróbujcie chociaż. Dlaczego napisałeś sorry? Co się stało? Dobra, ale i tak muszę dać ci sobie, bo miałeś go namalować. Dobra, ładujemy, ładujemy, ładujemy. I zwycięzcą jest... Okej, nie jestem. Co jest na drugim miejscu? O, jestem na czwartym miejscu. Co? Jakim cudem? Wiedziałam, że będę na czwartym tak naprawdę. Dobra, następna runda. Okej. I możemy jeszcze pogadać z kimś albo coś. No dobra, czy ja mogę coś teraz kupić? Nadal nie mogę. No dobra. Nie, zaraz w następnym filmiku, jak będziemy do to na pewno kupię to, ale na razie nie mogę. No dobra, dobra. Zaczynamy do malowania za 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dobra. Malujemy kaczkę? Dobra. Zacznę tak samo od głowy. Od głowy. Dobra, zrobię mu szyję, potem to zamaluję koszulką jego. Teraz wypełnię jego ciało. Jak fajnie mi wyszło cieniowanie. Wreszcie udało mi się to słowo powiedzieć. Dobra.
Okay. I'm doing great. Dobra, chyba tak naprawdę nie robię great. Dobra, malujemy. Malujemy. Dobra, strasznie mi wyszło. Od nowa. Muszę być skupiona, muszę być skupiona. Myślę, że będziesz miała pierwsze miejsce. No dobra, muszę jeszcze raz to naprawić. Dobra. Trochę to mi zajmie, tak mi się wydaje. Już minutę na to straciłam. No dobra. O dobra, udało mi się. Tak zostawię. Dobra. Teraz zrobię małym żółtym, żeby nie było widać, że ja wyjeżdżałam tak trochę. Dobra. Teraz zrobię mu może... Nie wiem. Nie wiem, co mu teraz zrobię. Ocieniowanie z tyłu. Widzicie? Takie żółtym robię. Dobra, teraz filmu robię. Teraz oczy. Czarne. Tak, dlaczego tak dużo osób ma czarne oczy? Tak samo jak ja w Robloxie. Dobra. I teraz zrobię mu dziób. Dobra. Dzióbek mu zrobię. Tylko nie wiem jaki kolor, nie wiem jaki mi tylko wyjdzie. Muszę sobie pomyśleć, jak go zrobić. Muszę pomyśleć. Dobra, chyba mam pomysł. Chyba mam. Dobra. Zrobię takie najpierw do góry, a potem dół zrobię. To wydaje mi się, że ładnie to nawet wyjdzie. Dobra, pierwszy raz mi się nie udało, więc teraz drugi raz spróbuję. Ja się już zjaśniłam. I teraz wygląda no nawet ładnie. Teraz zrobię pasek pomiędzy ustami. Pomiędzy dziobem. Dobra. I jest zrobiony pasek. Teraz zrobię jego koszulkę. Robimy koszulkę jego. On musi być ciemny kolor, ale nie za ciemny. Tak naprawdę. Musi być ciemny, ale nie ciemny. Coś takiego. Trochę za ciemny chyba zrobiłam, ale co tam. My damy radę, bo jesteśmy misiami, a misie wszystko umieją, co chcą. I się nigdy nie poddają. Dobra, robimy teraz tło. Żółte. Bo jego kolor to żółty. Bo jest kaczką. No dobra. Zaczynam malować całe tło. Jeszcze nie skończyłam tego tła. Coś mi pewnie nie pasuje w tym tle.
Może zrobię tak dookoła żółtym? No chyba to wyjdzie. Już zaraz wam zaraz pokażę, jak to będzie wyglądać. Za 3, 2 i 1. Że coś takiego będzie. Że to tak zakwalowane. I teraz kropeczki na tym zrobię. Dobra, chyba ładnie. Mam nadzieję, że my wygramy. Albo na czwartym miejscu będę. Dobra. Teraz będziemy oceniać. A w sumie to jeszcze długo czas. Jeszcze 30 sekund. No dobra, wydaje mi się, że skończyłam. I piękny rysunek. Takie minimalne poprawki daję, ale to małe, że pewnie widać. Dobra. Będę liczyła od 10. O, już nie ma liczenia. Dobra, bo ja zrobiłam, że skończyłam. Zobaczmy, co napisali. Don't Ukraine remember to vote. A, przecież oceniam. <laughs> Prawidłowo. Dobra. 5, 4, 3, 2, 1, 0. O! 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 Dwie gwiazdki. Dwie gwiazdki, mogło się minimalnie więcej, ale ładnie nawet. To chyba też dwie gwiazdki. Minimalnie lepiej, ale nie tak na trzy gwiazdki. Słodziak. Bym dała mu trzy gwiazdki, ale minus jedna gwiazdka, bo nie za bardzo wygląda jak tamten człowiek. On nie ma takiego mocnego brzusia. Co to jest? Nie chcę komentować tego. Dobra. To mój, to mój, to mój. Jak wam się podoba? O nie, ktoś dał jeszcze angry face. O nie. Dobra. Nawet ładne. Trzy gwiazdki. Ale nie mój styl za bardzo. Zrobię też tak samo, nie ręce tak samo i głowa tak samo. Dobra. I mamy. Ja jestem na drugim miejscu? Serio? Dziękuję wam. Dobra. Dużo osób do mnie skakało, więc pewnie wy jesteście w tym. Tak wydaje mi się, bo jest bardzo jest dużo. Dobra. Zobaczymy, co dalej. 30 sekund będziemy znowu malować. Więc chwilę poczekamy i podwiedzamy sklep. O, nawet ładny hamburger, mogłabym go zjeść. Plakat jakiś tutaj próbuję zrobić. Dobra, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ładuje się. O, mnie też malują, więc to jest nasz ostatni obrazek na dzisiaj. Ja mam siebie namalować chyba najgorzej. Chyba, żeby ten obrazek to jest najgorszy. Bo nie umiem za bardzo mnie malować w skinie. Więc żeby jak umiem <laughs> najlepiej. Dobra. Chyba wyjdzie mi... No wiecie jak. Co przed chwilą mówiłam. Okropnie. No dobra. Zobaczymy. Okej. Przepraszam, jak będzie jakieś stukanie tam, bo mi kot czasami stuka, tak puka i stuka, puka, stuka. Więc bardzo przepraszam, jak to będziecie słyszeć czasami. O, teraz przestało akurat. Dobra. A na wszelki wypadek, gdyby wiedzieliście. Dobra. I maluję, maluję, maluję moje włosy. Teraz piegi moje. Teraz mój uśmiech ładny i moje oczka. Mówiłam, że mam też czarne oczy. Dobra, teraz mogę jeszcze, żeby trochę cienia włosów. Najpierw napiszę to ja po angielsku. Dobra. Okej. Dobra, poobracam się, żeby widzieli, jak wyglądam z boku, przodu, tyłu. Dobra. Nawet ładnie mi idzie, prawda? Lepiej niż myślałam. Okej. To zrobimy jeszcze minimalnie, może włosy jeszcze minimalnie poprawię, ale to chyba minimalnie, albo nawet dużo. No dobra, najpierw robię różowy dookoła mojego ciała. A teraz robimy włosy, tak jak mówiłam. Albo coś innego. Nie wiem, chyba włosy, no włosy robię teraz. Cieniuję teraz. Żółtymi, zielonymi, zielonymi. O, nie umiem gadać dzisiaj jakoś. Dobra. Dzisiaj i tak nagram jakiś jeszcze inny filmik. I tak. Więc dzisiaj będą dwa filmiki pod rząd. Więc też będę przypominać dużo rzeczy. Dobra, skończyłam, więc mogę się obracać, ile tylko chcę. Obracać, obracać, ile tylko chcę. Obracać, obracać, ile tylko chcę. Dobra, nie mam żadnej pozy. No dobra, jeszcze kupić bardzo tą pozę, ale w następnym odcinku. Obracam, obracam się, dobra. Poprawiam jeszcze minimalną rzecz. Moje włosy, a nie. Wydaje mi się, że ładnie tak wygląda. A nie tak brzydko tak wyglądało.
Dobra. Wygląda o wiele ładniej. Teraz może zrobię takie. Dobra. To poczekam, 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 poczekam. Wydaje mi się, że za bardzo ładnie wy mnie namalujecie, więc to może być dziwne. O, jaki słodziak! 5 gwiazdek. 5 gwiazdek. To też jest bardzo słodkie. 5 gwiazdek. Jak to sobie tak ładnie umiecie malować. No dobra. Następne. Czy ja tak wyglądam? Nie wiem. Ale i tak żeby był szczęśliwe minki. O, to też jest ładne, ale 4 gwiazdki jej dam. To nie wiem, gdzie chyba najwięcej gwiazdek im daję. Oto ja. O nie, nie podobają im się mój obrazek. I tak pewnie będę na ostatnim miejscu, tak mi się wydaje. Mam takiej skóry, więc 3 gwiazdki. Mogłoby to być 4, kiedy miałabym strój. O, to jest słodkie 4 gwiazdki. Jak ładnie umiecie malować. Dobra. I czy jest jakiś jeszcze następny? Nie, już nie ma. I zwycięzcą jest najładniejsze obrazki. Dobra, ja jestem chyba na ostatnim nawet. Tak jak myślałam. Więc to był ostatni obrazek na dzisiaj, więc...